No i cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Bercik i kontynuujemy naszą przygodę w grze Wiedźmin trzy. I tak, na wstępie powiem wam tyle, że nie jesteśmy w miejscu, gdzie poprzedni odcinek skończyliśmy, ponieważ wygrałem trzy karty i ulepszyłem rynsztunek wiedźmiński. I teraz e, wszystko powinno być słabsze, co znajduję, bo mamy już, no, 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 mamy ulepszone wszystko, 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 wszystko mamy lepsze. I tak, e, to chyba ostatnie dwie karty do Gwinta, które musimy wygrać, więc stwierdziłem, że zrobimy to na odcinku już, ponieważ o, chyba jeszcze ten będzie na Skellige. A zwłaszcza, że jest jeszcze questik poboczny, który chciałbym wykonać. No, a tu loadingi są dosyć szybkie. Możemy zrobić sobie szybką podróż, rozgromić kolejnego ćwoka w Gwinta. Nawet w sumie dwóch musimy. I oczywiście na wstępie, jeśli odcinek Wam się spodoba, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Te miecze mogę od razu schować tu. Tu jest kufer mój. Tu, tu jest schowek. Patrzcie, ile ja mam rzeczy. To też wpierdzielimy. Dobra. I teraz możemy iść grać. O, kurde, ja mam pamięć do tej rybki. Pewnie Wam powiedziałem już o słupku. Będzie mi bardzo miło.
Witaj. Dziś od rana morze spokojne. Tak jakby bogowie uszanowali śmierć wielkiego konunga Brana.
O, bardzo.
Jesteś krawcem?
Jestem prawdopodobnie jedynym na wyspach.
No to co? To gramy.
Grywasz czasem w gwinta?
O tak, to moja wielka namiętność. Chcesz zagrać?
No oczywiście, że tak.
Jestem gotów.
Cześć, rozpierdolę.
Grajmy.
Rozpierdolać. O, jakie w ogóle karty dostaliśmy? To może być fajna karta. O, patrzcie. Tylko szkoda, że nie z tej talii, którą ja używam. Patrzcie. Marigold, tajemniczy elf, jakiś draugr, leszy. Tu co mamy? Pyk, pyk. Pogody nie chcę. No, ale gramy naszą talią. Chyba że dowód. Dobra, gramy, nie będziemy tu przedłużać niepotrzebnie. O, manekin jest dobry. Ten też jest dobry, więc trzeba wypierdolić tego. Eee, przykro mi. O, i teraz. No dobra, no w sumie jest git. Pierwsze co robimy, dajemy tego, żeby dostać dwie kolejne karty. O, kurwa. O, patrzcie. To będzie wymiana szpiegów. Patrzcie, teraz daję tego. Kurwa, no serio?
Ja pie- Teraz używamy manekina. O kurde. No, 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 no. Patrz. <laughs> On ma osiemnaście i większość to moich kart. Kurwa. Ale patrz, pa, patrzcie teraz. Ja muszę pójść. Na przykład tu pójdziemy. Bo ja mam plan. Patrz, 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 patrz teraz. Zamrożenie. O kurwa. Dalej ma tam całkiem sporo. I szóstkę jakąś. Patrzcie. A nie, jeszcze muszę coś. O nie! No dobra, niech pójdzie płotka. Ale mamy po osiem kart, czyli wyszło na jeden chuj. O, teraz jest Geralt, jak dałem płotkę. Ehm, dobra, to teraz my lecimy w miecze. Ehm, spalił mi. No to lecimy w to. Kurwa dziadyga. Dziadyga. Balista. I to. I teraz pytanie, czy ja chcę iść bardziej? Z jednej strony bardzo mnie kusi. Dać na przykład to. Kurwa, tylko żeby on spasował. Ale dobra, no już więcej balist nie mamy, to możemy zrobić tak. Żeby przedłużyć jak najbardziej, żeby było prawdopodobieństwo, że ma jakieś dwie takie dosyć chujowe te karty. Dobra. Mm. Dajemy to. To jest strategia. O. Tylko teraz... No chuj, jolo. Pytanie, co ma za ostatnią kartę? O ty kurwa dziadu. Dobra. Niemożliwe, że będzie miał lepszą kartę od tej. Wszystko albo nic. No i S. Nic już więcej nie kombinuję, pa pasuje, bo jak robiłem jedną <laughs> poza odcinkiem, to tak chciałem go dowalić, że się skończyło, że przegrałem.
Brawo, gratuluję wygranej.
O, kawusia.
Pyszna kawusia.
Znowu deszcz.
A tam się przypierdalasz.
No.
No. Tutaj gdzieś chyba zaraz będzie znak szybkiej podróży i lecimy ograć ostatniego delikwenta. No dobrze, tu jest. I zobaczymy, jak to nam tutaj pójdzie teraz. Szybka podróż. No. Gdzie on jest? A, kurwa to. E, mich. To się pultasz. Czyż, a, to ten, który jest chujkiem. Siemanko, szalony.
Idź se z strachem pogadaj.
O ty kurwa dziadu.
Grywasz czasem w gwinta?
A czy mewy srają z klifu? Wyciągaj talię.
Tak.
Nudno coś dzisiaj. Zagramy o mojego katakana.
Dobra. Trzeba cię rozjebać.
Pokaż, co potrafisz.
Katakana. A, to nie do tej talii znowu była karta. I w ogóle może jakieś słabsze karty wypierdolimy stąd. O, żeby było większe prawdopodobieństwo na to lepsze, ale chyba moja talia jest całkiem spoko. O, mamy Geralta. To już dobrze świadczy. Mamy Geralta. Mamy... Dobra tam. On gra tą talią. Szpieg. Dobra. Mamy dobre rozłożenie całkiem. Eee, ja was przepraszam, ale ja muszę szybko zerk. A, już kurwa spasował skurczybyk. Eee, szybko musiałem, a teraz muszę szóstkę jakąś dać. Szóstkę, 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 szóstkę. No to niestety chyba wypadło na balistę. Czyli mamy dalej kurwa tyle samo kart. No nie, fajnie. No ja mam kurwa tego. No dobra, no zobaczymy. O, i to, to się teraz zaczyna. Proszę. Kurwa, ile najebał ich. No, no, no. No spokojnie, ja mam jak coś słoneczko. Damy radę.
Tylko niech się wypuka. Tu się patrzy. O, i już ma cztery, ale patrzcie. Jak on napierdala. E, a może po prostu dam tego? Niech on spasuje. O kurwa, ale odjebał. Dobra, lecimy z tym. osiemnaście. Ha, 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 ha. No ale patrz teraz. Proszę cię. Co jeszcze? Jeszcze? Jolo. Zobaczymy, czy to nam się popłaci. Robimy tak. Nie, nie, nie. Robimy teraz tak. To ostatnia karta i pasuje. I teraz patrzcie. Patrz. Pyk. Już wygrywamy, ale dajemy jeszcze pyk. I pyk. Proszę cię. Proszę cię, kurwa. Chciałeś być lepszy? Ode mnie nikt nie jest. Rozwaliłem cię szybciej niż poprzedników.
Chętnie bym ci jebnął, ale potem by gadali, że Lugos jest szalony. Bierz katakana i spieprzaj!
No i wszystko. No to teraz lecimy. Wściekłe pięści chyba nie jesteśmy w stanie na razie zrobić. Zrobimy questika pobocznego. I to jest ostatnie, co robimy na wyspach Skellige. Zrobiliśmy wszystko najważniejsze, co mieliśmy. I teraz czas kontynuować przygodę. Tylko ja teraz mam przy, przez tą jaskinię. Jak ja mam tam wejść? Czy ja mam zrobić najdłuższego slajda? Dobra, lecimy. A, i tyle. No dawaj. Siu. Tylko nie spadnij, Geralt. Coś tu leży? No, coś tu kurwa leży. A jak za darmo?
Całkiem nieźle. A to po prostu jakieś habazie. Tylko podejrzewam, że ja coś tu zjebałem mocno. Jakaś laleczka w voodoo. Ja chyba nie powinienem schodzić. O, przepraszam. No i chuj, zjebałem. Na bank to zjebałem i teraz się tam nie dostanę. No dawaj. Nie! No zawracaj się. Ale w ogóle napierda. A nie, czekajcie, tutaj jest jakieś wejście. Zobaczymy, gdzie nas doprowadzi. Oj. Chyba że to dalej, kurwa, jest nie tam, gdzie powinienem. I nie wejdę tu do góry teraz. Tak wysoko, jakbym chciał. Ja pierdolę. Zjebałem. Zjebałem, zjebałem. Geralt, dasz radę. Wierzę w ciebie. Jesteś silny. Nie! Jednak nie jesteś. Ale to może uda nam się po prostu tutaj jakoś przejść. Mhm. Kurwa, to jest zupełnie gdzieś tam chuj wie gdzie. Zjebałem tu po całości. Nie! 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 Geralt, nie! Wejście. Mam tu wejście. Kurwa, to tu. Na bank. Jestem w niebie. No dawaj. Geralt, proszę cię. Nie komplikuj tego. Coś tu leży. Coś tu leży. No, jakieś kamienie runiczne. Tutaj chyba był po prostu jakiś, jakiś pierdolnik, że tak to brzydko nazwę. Nie wolno brzydko mówić. A, muszę pochodnie, kurwa, posprzedawać, bo mam chyba z dziesięć. O nie, klapka zgubiłem. Klapek, wracaj tu, klapku. To też mogę przeszkodzić. Uuu. Przyda mi się. W ogóle nic nie musiałem. Jedną rzecz musiałem chyba kupić i yy, jedną rzecz dwa razy wytworzyć, żeby zrobić cały ten ekwipunek. Więc też bardzo dobrze, że z rzeczami.
Znowu się spotykamy. To jak? Zmieniłeś zdanie? Zapolujemy razem na braci Grossbart? Dla ciebie to będzie łatwy grosz.
No dobra.
Zgoda, możemy ich poszukać razem.
Świetnie. W takim razie chodźmy. Trafiłem na ich ślad, powinni być niedaleko.
O, niedaleko. Czemu podejrzewam, że zginiesz? Poczekaj na mnie. Uuu, ale kurwa rzeczy. O, ale będę bogaty. Patrzcie. A tu co jest? A, tu jest chyba po prostu zejście. No to nie, nie chcę tam. Dawaj, patrz, ja ci pokażę.
Wyskakuj ze wszystkiego! Szybciej!
Kurwa, miecz wyciągaj.
Podoba mi się jak...
O nie! Ty, ale mu zajebał. Umarł? Nie umarł.
Nieźle nam poszło. Może przez jakiś czas popracujemy razem. Wydaje mi się, że masz talent do tej roboty.
Jak do każdej.
Raz wystarczy. Bywaj.
Raz to i tak za dużo. A, nic nawet za to nie dostałem. Zdzierstwo. Ty, schemat jakiś tam był. Co to za schemat? A, cechu niedźwiedzia. No jak za darmo. Tu jakieś sakwy. Kolej. A, i na tym się skończył ten quest. Tam jeszcze jest beczuszka jakaś. To moje. Od, odwal się. O nie, kot mi się skończył. Ale mam... Kurwa, nie kuszę. Tylko mam moją piękną lampę. Dobra. To co? To teraz lecimy... Kurde, no... Nie chcę w tym odcinku się teleportować do Novigradu, ponieważ yy, jakaś ta gra nie lubi większych teleportów. Później się cała ścina, muszę ją albo resetować, albo robić jeszcze dwa razy teleporty. E, a nie, zrobimy, zrobimy może sobie po prostu krótszy odcinek i jeszcze jakieś zlecenie wiedźmińskie zrobimy na osiemnasty. Albo kurwa nie. To. Lecimy robić to. To może być całkiem spoko i to ja tak zrobimy wszystkie poboczne już na Skellige.
Co? Kurwa, cze... Czekajcie. Szybka pauza. Dobra, jestem, moi mili, moi drodzy. Zostałem zrobiony w chuja przez Evil Stars. No ale kurwa, to żadna nowość.
Czy ktoś podejmie wyzwanie?
Jakieś kurwa składki.
Nie ma co patrzeć. Trzymajmy się.
Czekacie na chętnego do walki?
No ale dobra, no mniejsza z tym, nie będę się kurwa kłócił.
Witaj na naszym turnieju, Wiedźminie. Einar czeka na przeciwnika. Chcesz się z nim zmierzyć?
Powiedz Einarowi, że jestem gotowy.
No, lecimy.
Niech to będzie czysta i piękna walka.
Będzie czysta, a nie wiem czy piękna.
A nad kominkiem to dopiero ozdoba.
Ty kurwa, dziadu.
Naprzód!
To będzie tak wyglądać. Ja będę robił unik i go trzaskał. No, tak to wygramy. On ma dwudziesty dziewiąty poziom. Trochę to może... O kurwa, trafił mnie. Ty, on całkiem mocno kurwa bije. Nie tak się zamachuj.
Kończmy to.
O ty kurwa. Nie, nie! Nie! Nie możesz mnie bić.
Naprzód!
A tak dobrze już było. Kurwa, ja to zaraz przegram. Kurwa, udało się, na styk. Ja pierdolę.
Piękna walka! Gratuluję zwycięstwa! Gdybyś miał ochotę walczyć dalej, to Grim chętnie stawi ci czoła.
Ale się wczoraj bawiliśmy.
Grim. Lecimy do Grima.
Blady jesteś.
Jestem blady, jak twoja pupcia. Nie mam kurwa już udźwigu. Udźwigu nie mam. Czy ja muszę odpocząć, żeby zregenerowało mi się życie, czy nie?
Zanosi się na deszcz.
Zanosi się na deszcz. O, wypiłem coś. Kurwa.
Nie ma chętnych? Nie wierzę. Gdyby brał udział, wyśmiałby was.
Jak to nie ma chętnych?
A, mamy gościa.
Ja jestem chętny.
Witam.
Ja mogę komuś wpierdolić.
Znasz mnie?
Słyszałem o tobie. Zaraz, zaraz. Coś mi się obiło o uszy.
Ciekawe co.
Słyszałem, że organizujecie tu walki.
Dobrze słyszałeś. Jeżeli chcesz, możesz się popróbować.
Dobra.
Jestem gotowy do walki.
W takim razie walczcie bez litości, a pamiętajcie o honorze! I oszczędzaj siły na drugą walkę! <laughs>
Jak na drugą falę? Co?
Dawaj to! Szybciej!
Masz przekichane. Czemu my w ogóle jesteśmy poza kręgiem? Nie! Ty, ten chyba będzie łatwiejszy do pokonania niż tamten.
Dawaj to!
Dawaj to. Co mam ci dać? Nie mam nic. Kurwa. Tak będę się z nim bił. Tylko czemu życie schodzi? Czy nie?
Dawaj to!
Co dawaj to?
Szybciej!
Nie! Pych, pych, pych. I wyga- wygrana.
Zwyciężył Geralt Wędrowiec!
Wiedźmin z G- Gwiry.
Dobrze walczyłeś! Zasłużyłeś na spotkanie z Olafem na An Skellig! Powodzenia! <laughs>
Kurwa, ja znam tego Olafa.
Baranów porwałem, dwadzieścia setków baranów zjadłem, a w tym cztery śmierdzące i żyję.
Dobra, nie muszę pić. Czemu ja to robię? Czemu ja to robię? Tam jest znaczek szybkiej podróży. Kurwa, z Olafem idziemy się jeszcze tłuc? Idziemy. Gdzie jesteś, Olafie? Tu jesteś, Olaf. To stąd chyba będzie najlepiej podejść.
Rej, niech będą.
Frey niech będą. Co ma Freya do tego? Przecież to ja zrobiłem. Freya nic tu nie, nie, nie zrobiła w tym kierunku. O, przez krzaki.
Spójrzcie! Czyżbyśmy mieli przeciwnika dla... Przyszedłeś walczyć z Olafem. Od dawna czeka na godnego przeciwnika.
To jestem.
Chcę zmierzyć się z Olafem.
Walki na pięści są tradycją Skellige, a tutaj na An Skellig ta tradycja jest szczególnie poważana.
No dobra.
Zgadzam się walczyć na śmierć i życie.
Jak się nazywasz?
Geralt z Rivii.
Geralcie z Rivii, wejdź na arenę!
Wygląda mężnie.
I umarłem. <laughs> Przed rozpoczęciem.
Walka jest naszą uświęconą tradycją. Przelana na tej arenie krew świadczy o sile klanu. Ten, kto dzisiaj zwycięży, zostanie mistrzem. Ale każdy, kto ma odwagę walczyć, jest bohaterem.
Kurwa, Olaf.
Zaraza.
Olaf to niedźwiedź. Kurwa. Już? Już?
Olaf został pokonany w uczciwej walce.
Ja pierdolę, myślałem, że to dłużej. I co teraz?
Czy jest jeszcze ktoś, z kim mogę się zmierzyć?
A jeśli zdobyłeś już tytuł mistrza w Velen, możesz spróbować szczęścia w Novigradzie. A potem popłyń na Spikeroog. Tam możesz walczyć o tytuł mistrza mistrzów.
Mhm. Tutaj niby olbrzyma ubija, a potem dziewki po wsiach bałamuci.
Ciągną tacy z kontynentu, a potem ich trupy trzeba z karczmy wynosić.
No. Rozjebaliśmy każdego. Hej. Cię niczego nigdy nie nauczą. Ja jestem wielki Geralt. Zobaczymy, co, co dostaliśmy tu ciekawego. To i to na pewno na sprzedaż. To wygląda całkiem ładnie. Ale tu też trzeba posprzedawać wszystkie pierdoły. Kurwa, siedemnaście pochodni. Na chuj mi aż tyle tego. Wszystkie mogę w sumie sprzedać. A...
Wstawaj, leniu. Ja pierdolę. Ty, ale obok jest karczma. Karczma, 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 karczma.
Tu mieszkają porządni ludzie.
Chodź tu ze mną, handluj, kurwa, karczmarzu.
Witaj.
Pokaż mi swoje towary. O! Biorę wszystko. Ale tutaj nie ma tego, co ja bym chciał. Mm. Kurwa, będę musiał już sobie chyba wygooglować. Pojemność juków sto. A czy ja nie mam już... Ej, wait a minute. Moje ile mają?
Bywaj.
Moje ile mają? Nie, nie w tą stronę. Ekwipunek. sto. To to muszę sprzedać. To też mają sto. A zobaczymy, co jeszcze mogę w postaci, bo nie, nie mam. Kurwa, od trzydziestego dopiero. Haj. Mogliśmy mogli coś odblokować. A tu na przykład tu jest inni. To ten, zwiększam od znaku. Kurwa, to jakby tak jebnąć. Zamiast... A, ale nie, bo musiał w chuj punktów wydać. To na razie podziękujemy. Dobra, moi mili, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i widzimy się w dalszych przygodach gry Wiedźmin trzy. Pa, pa!